Niech błogosławieństwa Boga i nieba spłyną na Twoje życie. Czy wiesz, że w psalmach jest modlitwa, która odmawiana z prawdziwą wiarą ma moc przekształcenia Twojego życia finansowego i zapewnienia dobrobytu? Tak, mówię o Psalmie dwadzieścia trzy, potężnej modlitwie Dawida. Dziś chcę odmówić tę modlitwę razem z Wami. Jeśli chcesz, aby pomyślność, obfitość i obfitość były częścią Twoich dni, zapraszam Cię do modlitwy ze mną. I jeszcze więcej. Zachęcam Was, abyście co wieczór przed pójściem spać wracali tu i słuchali tej potężnej modlitwy. W ciągu najbliższych kilku dni wyrób sobie ten nawyk i pozwól, aby ta modlitwa otworzyła drzwi do dobrobytu w Twoim życiu. I spójrzcie, zanim zaczniemy, muszę Wam przypomnieć, tutaj, na naszym kanale, jesteśmy czymś więcej niż wspólnotą, jesteśmy wielką rodziną, zjednoczoną modlitwą i poszukiwaniami duchowymi. Wzrastajmy razem w wierze i dobrobycie. Czy w to wierzysz? Więc módlmy się. Pan jest moim pasterzem, nie braknie mi. Każe mi leżeć na zielonych pastwiskach. Delikatnie prowadzi mnie do spokojnych wód. Odśwież moją duszę. Prowadź mnie ścieżkami sprawiedliwości przez wzgląd na Jego imię. Choćbym szedł doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twoja laska i laska pocieszają mnie. Zastawiasz przede mną stół wobec moich wrogów, namaszczasz moją głowę oliwą, a mój kielich się przelewa. Zaprawdę, dobroć i miłosierdzie pójdą za mną przez wszystkie dni mego życia i będę mieszkał w domu pańskim na wieki wieków. Pan jest moim pasterzem, nie braknie mi. Każe mi leżeć na zielonych pastwiskach, delikatnie prowadzi mnie do spokojnych wód. Odśwież moją duszę. Prowadź mnie ścieżkami sprawiedliwości przez wzgląd na Jego imię. Choćbym szedł doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twoja laska i laska pocieszają mnie. Zastawiasz przede mną stół wobec moich wrogów, namaszczasz moją głowę oliwą, a mój kielich się przelewa. Zaprawdę, dobroć i miłosierdzie pójdą za mną przez wszystkie dni mego życia i będę mieszkał w domu pańskim na wieki wieków. Pan jest moim pasterzem, nie braknie mi. Każe mi leżeć na zielonych pastwiskach, delikatnie prowadzi mnie do spokojnych wód. Odśwież moją duszę. Prowadź mnie ścieżkami sprawiedliwości przez wzgląd na Jego imię. Choćbym szedł doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twoja laska i laska pocieszają mnie. Zastawiasz przede mną stół wobec moich wrogów, namaszczasz moją głowę oliwą, a mój kielich się przelewa. Zaprawdę, dobroć i miłosierdzie pójdą za mną przez wszystkie dni mego życia i będę mieszkał w domu Pańskim na wieki wieków. Pan jest moim pasterzem, nie braknie mi. Każe mi leżeć na zielonych pastwiskach, delikatnie prowadzi mnie do spokojnych wód. Odśwież moją duszę, prowadź mnie ścieżkami sprawiedliwości przez wzgląd na Jego imię. Choćbym szedł doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twoja laska i laska pocieszają mnie. Zastawiasz przede mną stół wobec moich wrogów, namaszczasz moją głowę oliwą, a mój kielich się przelewa. Zaprawdę, dobroć i miłosierdzie pójdą za mną przez wszystkie dni mego życia i będę mieszkał w domu Pańskim na wieki wieków. Pan jest moim pasterzem, nie braknie mi. Każe mi leżeć na zielonych pastwiskach, delikatnie prowadzi mnie do spokojnych wód. Odśwież moją duszę, prowadź mnie ścieżkami sprawiedliwości przez wzgląd na Jego imię. Choćbym szedł doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twoja laska i laska pocieszają mnie. Zastawiasz przede mną stół wobec moich wrogów, namaszczasz moją głowę oliwą, a mój kielich się przelewa. Zaprawdę, dobroć i miłosierdzie pójdą za mną przez wszystkie dni mego życia i będę mieszkał w domu Pańskim na wieki wieków. Pan jest moim pasterzem, nie braknie mi. Każe mi leżeć na zielonych pastwiskach, delikatnie prowadzi mnie do spokojnych wód. Odśwież moją duszę, prowadź mnie ścieżkami sprawiedliwości przez wzgląd na Jego imię. Choćbym szedł doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twoja laska i laska pocieszają mnie. Zastawiasz przede mną stół wobec moich wrogów, namaszczasz moją głowę oliwą, a mój kielich się przelewa. Zaprawdę, dobroć i miłosierdzie pójdą za mną przez wszystkie dni mego życia i będę mieszkał w domu Pańskim na wieki wieków. Pan jest moim pasterzem, nie braknie mi. Każe mi leżeć na zielonych pastwiskach, delikatnie prowadzi mnie do spokojnych wód. Odśwież moją duszę, prowadź mnie ścieżkami sprawiedliwości przez wzgląd na Jego imię. Choćbym szedł doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twoja laska i laska pocieszają mnie. Zastawiasz przede mną stół wobec moich wrogów, namaszczasz moją głowę oliwą, a mój kielich się przelewa. Zaprawdę, dobroć i miłosierdzie pójdą za mną przez wszystkie dni mego życia i będę mieszkał w domu Pańskim na wieki wieków. Panie Boże, nasz Ojcze nieskończonej dobroci, pod potężną opieką Psalmu dwudziestego trzeciego, przychodzę z modlitwą, prosząc, aby zwycięstwo dobrobytu i obfitości dotknęło teraz głęboko życia tej osoby.
Niech Twoja łaska, Twoja obfitość i obfitość Twojego kielicha objawią się w wspaniały sposób. Umiłowany Ojcze, niech ręce tej osoby, która przyjmie tę modlitwę, będą błogosławione w wyjątkowy i szczególny sposób. Niech każda przeciwna siła, każde złe dzieło, które próbuje zablokować jej ścieżki, zostanie teraz cofnięte w imię Jezusa. Oświadczam, że każdy łańcuch, który krępuje jej życie, został teraz zerwany i że Twoja moc, Panie, niszczy każdą przeszkodę, która uniemożliwia jej postęp. Aby od tego momentu osoba ta wkroczyła w nową fazę swojego życia, fazę zwycięstw, nieograniczonego dobrobytu i obfitości. Ogłaszam w imieniu Jezusa, że wszystko, na co położy ręce, będzie błogosławione i nawet to, co wydawało się niemożliwe, stanie się rzeczywistością. Niech obietnice zawarte w Psalmie dwadzieścia trzy staną się teraz widoczne w jej życiu, przynosząc pokój, zaopatrzenie i błogosławieństwa. Niech każdy święty werset Psalmu dwadzieścia trzy rozbrzmiewa w Twojej duszy, przynosząc odnowienie i otwierając drzwi do zwycięstwa, które wcześniej były zamknięte. Przejmij na własność to zwycięstwo w imieniu Jezusa. Oznajmiaj z wiarą. Wierzę, że zwycięstwa i obietnice zawarte w Psalmie dwadzieścia trzy już teraz na mnie czekają. I tak jak nas nauczył Jezus, modlimy się razem. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje. Twoje królestwo przyjdź do nas. Bądź wola Twoja, tak i na ziemi, i w niebie. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Przebacz nasze długi, tak jak i my przebaczamy naszym dłużnikom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Bo Twoje jest królestwo, moc i chwała na wieki. Amen. Uwierz, że modlitwa ma przemieniającą moc. Przyjmij z wiarą to słowo w swoim sercu i poczuj Boży silnik w swoim życiu. Niech to przesłanie dotknie Twoją rodzinę, przyjaciół i wszystkich tych, którzy potrzebują słowa nadziei. Udostępnij tę modlitwę, aby pobłogosławić życie innych. Zanim skończysz, wyślij specjalne zaproszenie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i podziel się tą potężną wiadomością z bliskimi. Niech Bóg Ci ogromnie błogosławi i niech odtąd na Twojej drodze zaświeci nowy czas łaski i pomyślności.